Cześć.
Cześć!
Kto tym razem?
Hubert.
I Sebastian.
Po raz trzynasty.
Trzy. Trzynasty. Miejmy nadzieję, że nie pechowy. Otwieramy.
To, to pierwszy raz to nie będzie pechowa trzynastka. Tylko szczęśliwa trzynastka.
Stawiam. Też tak uważam. Nawet cztery podstawki przygotowałem. Ale z reguły jak coś tak robię, to, to działa na odwrót.
To może schowaj jedną.
Nie.
Zagniemy, zagniemy los.
Nie. Nie.
Rafinha, Xavi, Gundogan, Ronaldo, Christensen, Mascherano, Martinez, Gavi, Romeu, Koundé, Pedri, Rafinha, Lewandowski, Jamalek,
Zaskoczenie.
dużo, <laughs> Araujo, Garrido, Rivaldo, Koundé, Pedri, zwalniamy, De Jong, Cancelo, Alarcon, Felix, Roberto, o, Alarcon, kogo nam przyniesie Alarcon?
Widzisz?
Uuu, Lewandowski.
Lewy w elektryku.
Uuu, double!
Uuu, double.
O, Roberto.
Uuu.
Na trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
Och. Co za cyferka. Dobrze. Co tam mamy? Odwrotnie?
No.
Dobrze. Kto tam?
Autograf! Nie, nie ma.
Nie, coś ty. Byłoby widać od razu.
Na sto pięćdziesiąt mamy Gaviego!
Wiego. Nie, no fajnie.
No to tutaj nam się poszczęściło. I znowu zaczynam mieć szczęście.
No, lewy w tym w elektryku. Sergi Roberto na trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
I na sto pięćdziesiąt Gavi.
Gavi na sto pięćdziesiąt. Fajnie, fajny traf. Dziękujemy. Na kolejne zapraszamy. Zostały nam się jeszcze dwa.
Tak mało.
Trudno. Wszystko co dobre musi się kiedyś skończyć. Trzymajcie się ciepło.
Pa!
Pa.